Cześć! Dzisiaj chcę Wam pokazać bardzo częsty przypadek rozerwania się cholewki przy zelówce. No więc tutaj widzicie, skóra jest rozerwana. O. Tutaj elementy buta przy zelówce, przy obcasach trzeba je starannie, systematycznie natłuszczać, żeby skóra tutaj zachowywała swoje właściwości. Wtedy na pewno buty posłużą o wiele dłużej. A więc zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej ja naprawiam. Żeby takie coś naprawić, no niestety trzeba zelówkę całą rozkleić. Kiedyś próbowałem jakieś wstaweczki robić miejscowo, jednak to nie do końca jest dobra metoda. A pokażę Wam tutaj miejsce, gdzie jest rozerwanie cholewki.
Łatkę sobie wyciąłem i ona tutaj ładnie pasuje. Mniej więcej tak będzie wklejona, że będzie nachodziła na te lepsze części skóry. Jeszcze tylko tutaj troszeczkę muszę brzegi ścieniować, żeby za bardzo nie było widać na cholewce buta, że tam coś jest grubego wstawione. Dobra, jest cieniej. Jeszcze muszę przeczyścić sobie fragment skóry. Ja robię tak, że wkładam łatę, układam ją tak, jak ma być, w jakim miejscu i dopiero później nanoszę klej. Ok, myślę, że będzie dobrze. Teraz nie wiem, czy to dobrze widać będzie, czy w ogóle widać. <laughs> Ok, teraz nanoszę klej na tą jedną stronę. Coś się tam przykleiło.
Więc klej jest naniesiony. Teraz trzeba odczekać, żeby przesechł. Następnie to przykleję i później będę drugą warstwę, czyli od środka, od wyściółki buta przyklejał do skóry. No to czekamy. Ok. Mamy przyklejoną warstwę do cholewki. Teraz trzeba ją przykleić do tej podszewki. Jeszcze taką małą szczelinkę zauważyłem z tej pierwszej strony. Troszeczkę kleju naniosę, no i nanosimy tutaj klej teraz.
Tak. I od razu to układamy, żeby nic nie było pozaginane. Musimy tam rękę włożyć. Ok. Tu widać, że się jeszcze brandzla troszeczkę rozwarstwiła. Tu też odchodzi. To jest właśnie takie rozrywanie się skóry. To jest efekt tego, że tutaj jest tekturowa brandzla. No i niestety, jak buty są przemoczone czy przepocone i nie wyschną, już je używamy na drugi dzień, no to zaczyna się to nam odklejać. I tutaj pokażę Wam z przodu. Tutaj o, to wszystko pracuje, więc ja to rozerwę, rozkleję to i na nowo będzie to podklejone, żeby cholewka była lepiej przyklejona do podpodeszwy. Dlatego też dużo się słyszy o tym, że buty powinny odpoczywać. A więc to głównie chodzi o to, żeby on sobie po całym dniu noszenia, czy po iluś tam godzinach, żeby wszystko mogło wyschnąć, żeby skóra się zregenerowała i żeby nie dopuścić do nadwyrężania się tutaj tych elementów, które są troszeczkę przemoczone lekko. A więc tak, tam nam powolutku ta sobie przesycha, ale już możemy pierwszą warstwę już kleju naniosę, ponieważ tutaj będę nanosił dwie warstwy, bo tak jest skóra i podpodeszwa tutaj jest tektura, celuloza taka usztywniona, więc ja chcę, żeby to tutaj było solidnie naniesione kleju.
Dobrze jest mieć na każdy sezon dwie, trzy pary takiego samego typu obuwia, żeby sobie zmieniać inną parę, żeby po prostu sobie but troszeczkę odpoczął. Dobra, ok, patrzcie, naniosłem tutaj już klej. Jak to nam przeschnie, to jeszcze jedną warstwę naniosę i następnie będę to musiał tutaj przykleić mniej więcej tak jak było. Dobra, to odkładam to, niech sobie wyschnie. Dobra, teraz będziemy przyklejać tutaj cholewkę. Aha, jeszcze może mi się przydadzą takie cęgi. Okay. Aha, jeszcze jedno. Zapomniałem wam tego pokazać. Tutaj musimy ten nadmiar skórki tak, obciąć, tak jak mniej więcej to było oryginalnie. Nie troszeczkę. A więc dobra. Ok, teraz to będzie miało sens. Więc zaczynamy przykładać, żeby nam się zgadzały linie. Tutaj też z tej strony. Tak.
Ok. Sprawdzam tutaj, czy się wszystko na cholewce będzie zgadzało. Tak, wszystko będzie dobrze. No. Pokażę Wam teraz. O, wszystko się zgadza, tak? Dobra. Teraz musimy tutaj wszystko poczyścić. I tak samo z otoku i z zelówki. Ok, teraz zaczynamy nakładać klej. Będziemy nasz but kleić. Odkładamy. Klej musi przeschnąć. Później będziemy to przyciskać, układać i pod prasę. Ok, teraz możemy już przejść do etapu sklejania.
But nam się tutaj skleił w tych samych miejscach. Chcę, żeby ten kształt tutaj, gdzie na kostkach jest troszeczkę rozszerzone, żeby on był tak samo ułożony jak poprzednio. Teraz przycisnę go na jakieś 20 sekund pod prasą. Później będzie trzeba to, co nam tutaj zostało, troszeczkę kleju, ponieważ jak jest but skórzany, to zawsze troszeczkę tego kleju więcej nakładam, znaczy jakieś tam 2-3 mm pasek na cholewkę więcej tego kleju, że podczas klejenia, żeby mieć pewność, że wszystko się dobrze sklei. No i później trzeba usunąć tutaj ten resztki kleju trzeba usunąć, lekko, nie wiem, go tam natłuścić czy przepastować. Pokażę Wam później już sam efekt końcowy, jak to wyszło. No tutaj, gdzie jest ta wstawka robiona, to widzicie, że już teraz nie ma żadnego śladu po rozerwaniu. Ok, idę pod prasę. Ok, but już jest sklejony, wyczyszczony. Lekko go natłuściłem tutaj przy zelówce. I zobaczcie, tutaj gdzie była ta wstaweczka, wszystko tak ciężko się, momencik, o. Wszystko jest idealnie dopasowane. Nie ma żadnego śladu. Żadnego śladu nie ma po tym, że but był naprawiany. Od środka też jakiś ekstra zgrubień nie ma. Przez to, że ten kawałek skóry był lekko wyszlifowany, to też nie widać na zewnątrz jakiegoś przejścia. No ale ta skóra też była gruba, więc to też spowodowało, że tutaj nic nie widać, że w ogóle coś było naprawiane. Czyli jakbyśmy teraz porównali te dwa buty, to ciężko stwierdzić, który był naprawiany. Oczywiście nie zawsze się da tak zrobić, żeby nie było nic widać. Czasami można rozpoznać, który but był naprawiany, ale to wszystko zależy od grubości skóry, od buta. Każdy przypadek jest inny. Ok. Więc jeszcze raz na koniec.
Do zobaczenia, do następnego filmu. Cześć.